Kochani, nadeszła pora, byśmy zaczęli modlić się za nasz naród. Pan wzywa nas do modlitwy wstawienniczej, ponieważ chce stanąć u naszego boku, gdy przyjdzie nam walczyć o naszą ojczyznę. Prosi nas o modlitwę płynącą z serca, ponieważ nadchodzi czas duchowej walki o naszą ojczyznę. I jeśli myślisz, że ciebie to nie dotyczy, jesteś w błędzie. Świat zmienia się na naszych oczach i wirus był tylko zasłoną dymną przed tym, co nadchodzi. Widzimy tylko światło dnia, piękno wiosny w pełni. Luzowane są obostrzenia, ba, nawet nie musimy już czekać roku na szczepionki, by móc ściągnąć maseczki. Słowem, super. Możemy wejść do fryzjera, czeka nas otwarcie kin, świetlic, sal, basenów. Powrót, powrót do normalności, a w niej cisza, błogi spokój, spokój, cisza dnia powszedniego. Ale jak pisałem już wcześniej, ta cisza jest pozorna. To głęboki wdech przed wskokiem do wody. Moment, gdy wielu z nas będzie musiało wsiąść do łodzi swego przeznaczenia i wypłynąć na niezbadane głębie. Przed nami odkrycie kart, które dopiero pokażą prawdziwy obraz naszej ojczyzny, gdzie celowo akcentuję słowo naszej, bo może się okazać, okazać, że wcale nasza nie jest, bo może się okazać, że wierzyciel tej firmy, która nazywa się Polska, sięgnie po, w cudzysłowie, swoje i przejmie ją w zamian za długi generowane przez kolejne rządy. Kochani, to tylko tło, to tylko zarys tego, co przed nami. Wody głębokie i grząskie jak wielkie bagno, ale tylko tło do działań, jakie nadchodzą, bo wbrew pozorom nie oznacza to, że stoimy na przegranej pozycji. Mamy obrońcę, który to wszystko przewidział i którego możemy prosić o pomoc. Pan powiedział: zdejm sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. I wierzę, że teraz, w tym szczególnym momencie, Pan wzywa nas do uświęcenia tej ziemi, naszej ziemi. Pragnie, pragnie być z nami, zjednoczyć nas w sobie. I pragnie, byśmy my byli zjednoczeni razem ze sobą, bez względu na sztuczne podziały, jakie nam wmawiano przez lata. I dlatego pokazuję modlitwę Daniela z rozdziału dziewiątego jako obraz tego, że to już było. Podobne historie były. Ta akurat wydarzyła się w narodzie Izraela, który odwrócił się od Pana, a przez to stracił swoją ziemię, swoją ojczyznę, został rozproszony. Kochani, Pan nie chce do tego dopuścić, nie chce, by podobna historia spotkała nas i dlatego wzywa nas do modlitwy wstawienniczej za naród.
No dobrze, a jak technicznie mamy się modlić? Możesz to zrobić, korzystając z gotowego wzoru modlitwy za naród, w tym na przykład z modlitwy Daniela z rozdziału dziewiątego, którą będę się modlił na końcu, albo pozwól, by słowa same wypływały z twojego serca. Ważne, byś pamiętał o słowach: zdejm sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Nasza ojczyzna to ziemia święta, dana nam przez Pana i musimy o tym pamiętać. Musimy też swoimi działaniami, swoim życiem, swoimi sercami codziennie uświęcać to, co, to, co robimy, uświęcać ziemię naszymi działaniami. Miej w pamięci swoich najbliższych, rodzinę, kolejne otoczenie, sąsiadów, dzielnicę, miasto, w którym mieszkasz, aż w końcu obejmij modlitwą swój wielki dom, ojczyznę. I uwierz, proś z wiarą i nie martw się. Bóg jest wystarczająco wielki, aby odpowiedzieć na najgłębsze pytanie, na największą prośbę ludzkiego serca. I skoro prosi nas teraz o modlitwę, to przewidział już to wszystko i ma plan. Jeśli prośba ta dotarła do twojego serca, to zostań jednym ze wstawienników i wstawiaj się do Pana za ten naród. Pozwól mu działać. Pozwól wykazać, że nasz Bóg jest prawdziwy i potężny na każdym etapie życia człowieka, ale i narodu. Pozwól zanurzyć się w tej modlitwie, a Pan ześle na ciebie swego ducha. A gdy już duch Pana cię ogarnie, trwaj w nim i błogosław ojczyźnie, nad którą zawisła chciwa ręka zła. Nie lękaj się. Pan, który pobłogosławił nam tą ziemię, ma również moc obronić ją przed zakusami zła. Dlatego proś z wiarą, zanurz się w Panu. Przyzywaj Go i miej ufność. Już tyle razy Jego łaska nas wspierała. I podaj dalej te informacje. Prześlij dalej, podziel się prośbą o modlitwę. Niech ogarnie cały kraj, całą Polskę, by stała się prawdziwie naszym domem. Niech modlitwa i błogosławieństwo płynie przez każde serce, każdy dom. Pozwól, że na zakończenie pomodlę się za Ciebie, a potem, jeśli chcesz, wspólnie możesz pomodlić się ze mną modlitwą Daniela. O Panie Ojcze, przyjdź proszę do każdego z nas ze swoją mocą. Obdarz nas swoim duchem i umocnij na czas, jaki nadchodzi. Spraw, Panie, byśmy mogli widzieć Twoją ścieżkę i realizować Twoją wolę na zachowanie naszej Ojczyzny. Ja wierzę, że Ty jesteś z nami i nie pozwolisz, by ta ciemna, chciwa dłoń, która zawisła nad naszym narodem, dostała to, co zaplanowała. Ja wierzę, Panie, że Ty jesteś mocą i siłą zdolną pokrzyżować te wszystkie plany i sprawić, że zajaśniejemy Twoją mocą jako naród. O to proszę i za to dziękuję w imieniu Jezusa. Amen.
Modlitwa Daniela. I modliłem się do Pana, Boga mojego, wyznawałem i mówiłem: o Panie Boże mój, wielki i straszliwy, który dochowujesz wiernie przymierza tym, co Ciebie kochają i przestrzegają Twoich przykazań. Zgrzeszyliśmy, zbłądziliśmy, popełniliśmy nieprawość i zbuntowaliśmy się. Odstąpiliśmy od Twoich przykazań. Nie byliśmy posłuszni Twoim sługom, prorokom, którzy przemawiali w Twoim imieniu do naszych królów, do naszych przywódców, do naszych przodków i do całego narodu kraju. U Ciebie, Panie, sprawiedliwość, a u nas wstyd na twarzach. Jak to jest dziś u nas, mieszkańców Judy i Jerozolimy i całego Izraela, u bliskich i dalekich, we wszystkich krajach, dokąd ich wypędziłeś z powodu niewierności, jaką Ci okazali. Panie, wstyd na twarzach u nas, u naszych królów, u naszych przywódców i u naszych ojców, bo zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Pan, Bóg nasz, jest miłosierny i okazuje łaskawość, mimo że zbuntowaliśmy się przeciw Niemu i nie słuchaliśmy głosu Pana, Boga naszego, by postępować według Jego wskazań, które nam dał przez swoje sługi, proroków. Cały Izrael przekroczył Twoje prawo i pobłądził, nie słuchając Twojego głosu. Spadło na nas przekleństwo poparte przysięgą, które zostało zapisane w prawie Mojżesza, sługi Bożego. Zgrzeszyliśmy bowiem przeciw niemu. Spełnił więc swoje słowo, jak wypowiedział przeciw nam i naszym władcom, którzy panowali nad nami, że sprowadzi na nas wielkie nieszczęście, jakiego nie było pod całym niebem, a jakie spadło na Jerozolimę. Tak jak zostało napisane w prawie Mojżesza, przyszło na nas całe to nieszczęście. Nie przebłagaliśmy Pana, Boga naszego, odwracając się od naszych występków i nabywając znajomości Twojej prawdy. Czuwał więc Pan nad nieszczęściem i sprowadził je na nas, bo Pan, Bóg nasz, jest sprawiedliwy we wszystkich swych poczynaniach, my zaś nie usłuchaliśmy Jego głosu. A teraz, Panie, Boże nasz, który wyprowadziłeś swój naród z ziemi egipskiej mocną ręką, zyskując sobie imię, jak to jest dziś. Zgrzeszyliśmy i popełniliśmy nieprawość. Panie, według Twojego miłosierdzia niech ustanie Twój zapalczywy gniew nad Twoim miastem, Jerozolimą, nad Twoją świętą górą, bo z powodu naszych grzechów i przewinień naszych przodków stała się Jerozolima i Twój naród przedmiotem szyderstwa u wszystkich wokół nas. Teraz zaś, Boże nasz, wysłuchaj modlitwy Twojego sługi i jego błagań i rozjaśnij swoje oblicze nad świątynią, która leży zniszczona, ze względu na Ciebie, Panie. Nakłoń, mój Boże, swego ucha i wysłuchaj. Otwórz swe oczy i zobacz nasze spustoszenie i miasto, nad którym wzywano Twojego imienia. Albowiem zanosimy swe modlitwy do Ciebie, opierając się nie na naszej sprawiedliwości, ale ufni w Twoje wielkie miłosierdzie.
Usłysz, Panie, odpuść, Panie. Panie, miej na uwadze i działaj niezwłocznie przez wzgląd na siebie samego, mój Boże, bo Twojego imienia wzywano nad Twoim miastem i nad Twym narodem.